Dzień dobry, witamy serdecznie z naszego drugiego parkrunu w Walii. E, Haverfordwest. Absolutnie chyba najbardziej na zachód e, wysunięty parkrun Wielkiej Brytanii, jaki robimy. Jesteśmy blisko morza.
Jechaliśmy całe dwadzieścia minut z naszego kempingu, na którym nocowaliśmy w samochodzie, bo przyjechaliśmy po północy.
Tak. Tak, mieliśmy w ogóle, mieliśmy pobiec jeden parkrun e, w Walii tydzień temu e, w Wrexham.
Także to jest druga próba.
Tak, mieliśmy zrobić parkrun w Wrexham i znaczy on się inaczej nazywa, już zapomniałem. No ale niestety e,
Samochód nas zawiódł.
tak, w zeszłym tygodniu w sobotę rano zrobiliśmy dokładnie to samo, spaliśmy w samochodzie na jakimś parkingu i obudziliśmy się rano
Świetnie zorganizowani, kawka, przebranie się w samochodzie, umycie ząbków, trutu, tutu, siadamy. Samochód nie odpalił.
i padł, padł akumulator. Okazało się, że padł akumulator. No ale kupiliśmy sobie starter do samochodu i Kuga dostała nowy akumulator przedwczoraj.
Nowe serce.
<laughs> Także dzisiaj bez przygód. Jesteśmy przygotowani na przynajmniej na taką ewentualność. No i idziemy na start.
Tak, bo już jest masa ludzi, już jesteśmy zaraz przed.
Jest, tak, jest naprawdę sporo, sporo ludzi. Także fajnie, parkrun przyjemny tutaj chyba <laughs> półtorej kółka, czy półtora, półtora czy półtora?
Także do zobaczenia za jakieś pięćdziesiąt minut, jak skończę.
Półtora. Jeden i pół kółka. Eee, no i chyba sporo, sporo naprawdę ludzi. No pogoda dzisiaj nam naprawdę dopisała, także mm, powinno być sympatycznie.
Saturday morning, the air is bright. Nerves are buzzing with pure delight. Runners gather, a friendly crowd, ready to run, feeling strong and proud. Parkrun spirits and down the trail, sweat and smiles we all share. Pounding hearts and rhythmic feet, every finish feels so sweet. Parkrun spirits and down the trail, sweat and smiles we all share. Pounding hearts and rhythmic feet, every finish feels so sweet. Up the hills and down the trail, feeling strong we will not fail. Volunteers cheer, their voices ring, pushing us on with each new swing. Parkrun spirit fills the air, sweat and smiles we all share. Pounding hearts and rhythmic feet, every finish feels so sweet.
Doesn't matter if fast or slow, it's the journey where spirits grow. Friendships formed on the running track. We'll be here next week, we'll always come back. Parkrun spirit fills the air, sweat and smiles we all share. Pounding hearts and rhythmic feet, every finish feels so sweet. Through rain or shine, we find our pace, a sense of purpose, a joyful space. Personal bests are just a stride, parkrun fills us all with pride. Parkrun spirit fills the air, sweat and smiles we all share. Pounding hearts and rhythmic feet, every finish feels so sweet.
Mów z serca. Mów z serca prosto.
Serca, no tak, serce jeszcze bije.
<laughs>
Powiem wam, że po trzech tygodniach, czterech tygodniach chyba nie biegania, fant- w Finlandii ostatnio biegałam.
W ogóle? O, o Boże.
No to było jakieś cztery tygodnie temu. Po trzech tygodniach obżarstwa w Polsce, pączusiami, drożdżóweczkami, z jagodziankami, rybkami smażonymi i czymkolwiek, co tam było pod ręką. Dobrze jest pobiegać. Wspaniale się czułam. Po pierwszym, drugim kilometrze bosko, po prostu euforia. I te tereny fajne, zielone, i te widoki, i to powietrze, i wiaterek. Super. Po trzecim kilometrze, po czwartym. Tak o, a teraz prawie padłam na mecie, ale fajnie. Chyba mam nadzieję wrócić do biegania. Zmieniłam buty. Już nie chcę tych wysokich hoków. I, i może ta noga już da radę biegać. Także polecam, polecam. Nie dla tych, którzy z palcem w tyłku biegają piątki, dziesiątki, pięćdziesiątki, ale dla tych, co muszą walczyć o każdy kilometr, tak jak ja. Polecam.
Cztery tygodnie. Ja myślałem, że ja się obijam. Ja
No ty się obijasz wo- wobec siebie, wobec swoich możliwości.
no trochę ostatnio nie, nie było czasu. Tydzień temu przegapiliśmy parkrun. No ale dwa tygodnie temu w czasie Poland Rocku dotarłem.
No.
Dzięki, dzięki świetnej ekipie z Poznania, która mnie przygarnęła i bardzo im jestem za to wdzięczny, bo już myślałem, <laughs> bo już myślałem, że nie pojadę nigdzie.
Zorganizowali się. Pozdrawiamy Diego.
No, ja dzisiaj mieliśmy być w Banbury, ale też nie, nie wyszło. Także te plany cały czas są płynne. Co do samego biegu, no przyjemne. Nie wiem, co tu dużo powiedzieć. E, chociaż ja po, trze- po trzecim kilometrze, jak wróciliśmy z powrotem na trawę, to straciłem <laughs> werwę.
Fajnie, fajnie. Przestrzeń. No, tak.
No, ale nie było lekko, nie było lekko. Dla mnie też nie było lekko, bo też się zaniedbałem troszeczkę i brzusio tu nie widać, nie widać. O, brzusio jest. Także trzeba <laughs> będzie trochę popracować.
Ja się nie będę chwalić,
<laughs>
ale właściwie w stosunku do ciebie nie mam czym.
No. Także pozdrawiamy i do
Do następnego.
zobaczenia za tydzień może. Może, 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 może.
Oby, oby. W deszczu będzie fajnie. Pa, pa.
O nie. <laughs>